Szczęść Boże! Przechodzimy do nauki poszczególnych neum, aby uczyć się czytać zapis chorałowy. Dziś opowiem o dwóch podstawowych pojedynczych neumach. Jedna z nich to tractulus, druga virga. W tej antyfonie mamy bardzo wiele pojedynczych dźwięków, właśnie tych neum, ale w takim zapisie na czterolinii one się od siebie nie różnią. Natomiast widzimy to tutaj w tych czerwonych znaczkach. Pierwszy dźwięk jest oznaczony taką poziomą kreseczką, malutką, natomiast drugi podniesioną laską. To jest tractulus, to jest virga. Tractulus to jest dźwięk, który znajduje się zwykle niżej, natomiast virga to jest neuma, która gdzieś idzie w górę. W tym wypadku ona jest na tej samej wysokości, jak co poprzedni dźwięk, ale jest to wskazówka dla kantora, że kolejny dźwięk po tym nie opada w dół, ale albo się wznosi, albo zostaje na miejscu. Tu w tym momencie on zostaje. Dodatkowo mamy tutaj znak, kreseczkę malutką. To jest tak zwana epizema i ona wydłuża dźwięk. W tym zapisie również mamy dodatkowo taki mały przecineczek. To jest również epizema, ona wskazuje na to, że ten dźwięk należy przedłużyć. Innym dodatkowym znakiem są kropki. One zwykle pojawiają się na końcu frazy. Tu, tu, tu. One również przedłużają nam dźwięki. Jak obliczyć w ogóle wysokość? Przypominam, mamy tu klucz C, a więc na tej linii znajduje się dźwięk C, czyli do. I teraz możemy sobie to odśpiewać od góry do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re. Ten dźwięk C nie jest wysokością bezwzględną, czyli to nie jest ten dźwięk C, który mamy na przykład na klawiaturze. Nie, możemy sobie wybrać, patrząc na utwór, na jego rozpiętość i to C odnaleźć w miejscu, które będzie dla nas wygodne później do śpiewania. Tu mamy dosyć nisko melodię umiejscowioną w stosunku do klucza, dlatego to C będzie dosyć wysoko. Takie sobie założyłam. Mamy tu dźwięk re. Re, fa, re, do, fa, sol, fa, la, la. Tak po prostu to obliczamy i tak próbujemy śpiewać. A więc tractulus i virga to są podstawowe pojedyncze neumy. Jest jeszcze jedna, punctum, ale o niej opowiem innym razem.